Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku pytań i odpowiedzi. Na dzisiaj pytanie dotyczące deficytu kalorycznego i generalnie rzecz biorąc kaloryczności diety. I już Wam czytam pytanie od razu. Cześć, mam pytanie dotyczące różnicy między deficytem kalorycznym dziennym a tygodniowym. Otóż spotkałem się z opinią, że dietę należy obliczać względem tygodnia. Mam więc kilka pytań i wątpliwości. Pierwsze, weźmy pod uwagę przypadek, że 5 dni trzymam deficyt 1000 kalorii, czyli dość duży, tak? Czy dzięki temu mogę w ostatnie 2 dni zjeść więcej i mieć tak samo dobre efekty, jeśli nie przekroczyłem łącznego, powiedzmy jakiegoś liczonego w ujęciu tygodniowym deficytu energetycznego? Druga sytuacja, odwrotna od poprzedniej, czyli jeśli w ciągu 6 dni będę utrzymywać deficyt, a 7 dnia zjem tak dużo, że przekroczę deficyt, to całą dietę szlag trafi, czy tak jest? Zastanawiam się też, czemu najczęściej mówi się o jednodniowym lub siedmiodniowym okresie, a nie na przykład 14 dniach. Czy nasz organizm naprawdę aż tak mocno to rozróżnia? Cholera, niefortunnie się usiadłem, bo mnie razi słońce. Nieważne. Więc tak, po pierwsze, nie jesteś w stanie utrzymać jakiegoś deficytu energetycznego, na przykład 1000 kalorii. Jest to po prostu niewykonalne z tego względu, że twoje zapotrzebowanie energetyczne codziennie będzie inne, bo to wystarczy, że się przejdziesz po schodach, że jest cieplej, że jest zimniej na dworze. Więc zacznijmy od tego, że po prostu nie jesteście w stanie ustalić sobie zapotrzebowania energetycznego i deficytu obliczyć na przykład na 500 kalorii i że to będzie 500 kalorii codziennie. Jeśli zapotrzebowanie jest na tej wysokości, a dieta jest ustawiona tutaj i raz jest tutaj zapotrzebowanie energetyczne, raz tutaj, raz tutaj, raz tu. Tak długo jak jesteście chociaż troszkę na deficycie, tak długo chudniecie, tracicie na masie ciała i to jest jedyny warunek konieczny tak naprawdę przy odchudzaniu. Tak więc to mamy z głowy, że nie jesteśmy w stanie dokładnie tego ustalić, dlatego że zapotrzebowanie energetyczne po prostu każdego dnia jest inne, nawet jeśli trenujemy w ten sam sposób i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy, że się lepiej albo gorzej wyśpisz. Natomiast tak, do pierwszego pytania, czyli do sytuacji, w której mamy przez 6 dni czy 5 dni, 5 dni duży deficyt, a 6 i 7 dnia zjemy więcej. Otóż czysto teoretycznie jest to możliwe i czysto teoretycznie powinieneś mieć tak samo dobre efekty. Natomiast w praktyce to tak do końca nie wychodzi, dlatego że mając około 1000 kalorii deficytu energetycznego, będziesz po prostu, strasznie mnie razi to słońce, będziesz po prostu strasznie zmęczony, będziesz miał kiepskie treningi, więc może i masę ciała stracisz w ten sam sposób i w tym samym stopniu, co gdybyś to zrobił inaczej i rozłożył inaczej, ale w praktyce okaże się, że stracisz więcej masy mięśniowej, ze względu na to, że po prostu twoje treningi będą przez to osłabione, będą wiele gorsze.
Tak, i to by było tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą opcję. Jeśli chodzi o drugą opcję natomiast, czyli odwrotną do poprzedniej, czyli jeśli w ciągu 6 dni będę utrzymywać dietę, a siódmego dnia zjesz tak dużo, że aż przekroczysz deficyt, że wejdziesz na plus kaloryczny. Otóż w tym przypadku czysto teoretycznie powinieneś przybrać na masie ciała. Przy czym to jest czysta teoria, to wcale nie jest powiedziane, że to tak będzie. Może w praktyce wyjść zupełnie inaczej. Natomiast jeśli chodzi o przekraczanie deficytu danego dnia i o carb cycling, czy na przykład o cykliczny układ diety, jeśli chodzi o kaloryczność, to jak najbardziej można zrobić coś takiego, że przez 6 czy 7 dni nawet trzymasz deficyt energetyczny na poziomie 400, 500, no to się waha, tak, kalorii. I siódmego dnia, czy tam którego dnia masz to obliczone, robisz sobie po prostu refeed day i przekraczasz kaloryczność na ten konkretny dzień. W ujęciu tygodniowym nadal jesteś w deficycie oczywiście, natomiast Jezu, aż mi oczy łzawią. <laughs> Źle się usiadłem dzisiaj. Natomiast w ujęciu tygodniowym, natomiast w ujęciu dniowym jesteś na nadwyżce energetycznej, dzięki czemu po prostu uzupełniasz zapas glikogenu w organizmie, uzupełniasz zapasy glikogenu w wątrobie oraz w mięśniach poprzez to, że w trakcie refeed day je się mało białka, mało tłuszczu stosunkowo. A, moje oczy, <laughs> będzie śmieszne wideo. <laughs> Chyba nagram je drugi raz, albo nie, zobaczymy. Tak więc wniosek dla wszystkich Was, którzy chcieliby założyć kanał. Nie siadajcie pod słońce, nawet jeśli zrobicie to lekko świadomie, to dobrze się zastanówcie. Jak jest biała podłoga, to nie wychodzi za fajnie. Więc podsumowując, uzupełnienie glikogenu dzięki temu poprawi Twoje treningi, poprawi Twoje efekty. Natomiast ostatnia część pytania. Czy nasz organizm faktycznie aż tak bardzo to rozróżnia? Otóż nie, nasz organizm działa 24 godziny na dobę. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że tego dnia spaliliśmy tyle kalorii w ogóle i w ogóle. To jest dla ułatwienia sobie, tak? Bo my jako istoty działamy od do, działamy w jakimś tam systemie dziesiętnym czy sześćdziesiętnym na przykład. Działano w starożytnych, tak prawda, w Ameryce Inkowie czy Majowie działali w systemie sześćdziesiętnym. Nie pamiętam już szczerze mówiąc, kto zna się na historii i pamięta, to może mnie poprawić w opisie pod filmem, nie w opisie, przepraszam, tylko w komentarzach. Natomiast sprowadza się to do tego, że liczenie na dzień, tydzień czy miesiąc nie ma znaczenia, to jest dla ułatwienia nam kontroli. Ja najbardziej lubię liczyć w ujęciu dniowym, dlatego że licząc w ujęciu tygodniowym za łatwo jest wpaść w taki schemat, że 3 dni się obżeramy po prostu i nie dbamy o dietę, a 4 dni jesteśmy na diecie drakońskiej, co ani ten pierwszy etap nie służy naszemu zdrowiu, ani ten drugi etap też nie służy naszemu zdrowiu. Oba są obciążające dla organizmu, tak więc lepiej jest trzymać stabilny deficyt w trakcie odchudzania, moim zdaniem, i zrobić raz na jakiś czas refeed day, jeśli jest taka konieczność. Dobra, to by było wszystko na ten moment. Do zobaczenia następnym razem w następnym odcinku. Jeśli wideo się Wam podobało i pomogło Wam rozwiązać jakiś problem, zapraszam do subskrybowania kanału. O Jezu, ale mnie pali to słońce. Wielkim czerwonym <laughs> guzikiem w tym miejscu. Możecie również kliknąć ten link, żeby zobaczyć poprzedni odcinek i ten link, żeby zobaczyć następny odcinek. No i na sam koniec możecie też zajrzeć do opisu pod filmem, kliknąć łapkę w górę, jeśli chcecie pomóc promować kanał, będę Wam za to bardzo wdzięczny. I to było wszystko. Do zobaczenia następnym razem, już nie pod słońce. Stay tuned.